Dzisiaj wybieram się na Krywań. Zrobię tą trasę w moich ulubionych butach. Opowiem Ci co nieco o tym, co mówi nauka o chodzeniu na boso, co mówi mi moje doświadczenie, moje ciało i w jaki sposób możemy użyć chodzenia na boso, żeby stymulować się do mindfulnessu w górach. Wszelkie buty typu szpilki, lakierki, o, co tam jeszcze jest? Nie wiem, nie znam się na butach, szczerze mówiąc, są istnym więzieniem dla twojej stopy. Stopa zdrowego człowieka ma kształt łuku, powinna mieć kształt łuku. I przy każdym kroku, gdy kładziemy stopę na podłożu, ten łuk się rozpłaszcza, delikatnie amortyzując właśnie wstrząsy. Palce się powinny rozchodzić też na boki. Nie potrzebujemy tych wszystkich pianek i amortyzatorów wbudowanych do butów.